Czy wierzysz, że życie, które prowadzisz dziś, jest wynikiem twoich wyborów? A co gdybym powiedział ci, że dziewięćdziesiąt procent tego, co wierzysz na temat pieniędzy, sukcesu i szczęścia, to kłamstwo?
My bones helped
Tak, kłamstwo. A co gorsza, te kłamstwa trzymają cię w pułapce, nawet po pięćdziesiątce, nawet po wszystkim, czego doświadczyłeś. Wyobraź sobie teraz, że budzisz się jutro i odkrywasz, że wszystko, czego nauczyłeś się o ciężkiej pracy, emeryturze i spokojnym życiu, było błędne.
And so I said, I think this is enough. And I said,
Jak byś się czuł? Złość, strach, a może ulga, że w końcu poznałeś prawdę. Chcę, żebyś teraz zatrzymał się i spojrzał na swoje życie. Nie na to, co mówisz innym, nie na wizerunek, który kreujesz w mediach społecznościowych, ale na swoje rzeczywiste rezultaty. One nie kłamią. Nigdy nie kłamały. Zapytaj siebie, czy żyję tak, jak zawsze chciałem?
friend that was heavy lifting, I guess.
To pytanie może wydawać się proste, ale jest jednym z najtrudniejszych do udzielenia szczerej odpowiedzi. Bo prawda jest brutalna, a my często przed nią uciekamy. Ale chcę, żebyś spojrzał jej w oczy, bo to jedyna droga do zmiany. Spójrz na swoje konto bankowe. Ono mówi prawdę. Spójrz na swoje zdrowie, swoją energię, na blask w oczach, gdy się budzisz. To wszystko mówi prawdę o życiu, które budujesz.
But I said,
Jeśli te rezultaty nie są dokładnie tym, o czym marzyłeś, to musisz zrozumieć jedną rzecz. To nie wina gospodarki, to nie wina rządu, to nie wina twojego wieku. To wina mentalnego programowania, które nosisz w sobie od dzieciństwa. Ale zanim o tym porozmawiamy, musisz coś ze mną uznać. Rezultaty, które masz dziś, są dokładnym odbiciem twoich wcześniejszych przekonań i decyzji.
call me back in about, right.
Czy trudno ci to usłyszeć? Wiem, ale to prawda.
She said, there's a film crew.
Ja sam przeżyłem tę samą prawdę. Kiedy miałem dwadzieścia sześć lat, pracowałem jako strażak, zarabiałem cztery tysiące dolarów rocznie, a byłem zadłużony na sześć tysięcy. Zrozum to. Gdybym wziął wszystkie zarobione przeze mnie pieniądze przez półtora roku, nadal nie spłaciłbym swoich długów. To była ślepa uliczka, przynajmniej tak myślałem. I wiesz, co zrobiłem? To samo, co wiele osób robi dziś.
And they really,
Wstawałem każdego dnia, szedłem do pracy i miałem nadzieję, że samo się poprawi. Nigdy nie przestałem myśleć, że mogę zmienić swoje rezultaty. Nigdy, bo nikt mnie tego nie nauczył. Teraz pomyśl ze mną, ile razy przyłapałeś się na mówieniu tak już jest, życie jest trudne, nie ma wyjścia. Ile razy patrzyłeś na kogoś odnoszącego sukcesy i myślałeś, miał szczęście, urodził się w bogatej rodzinie, to nie dla mnie.
you know, trying to
A podczas gdy tak myślisz, mija czas. Podążasz za tą samą rutyną, uwięziony w tym samym cyklu, mając nadzieję, że coś się zmieni bez niczego zmiany. Czy to nie brzmi znajomo? Powiem ci coś. Zmieniłem się dopiero wtedy, gdy ktoś zadał mi to samo pytanie, które zadaję ci teraz. Spojrzał na mnie i powiedział: Bob, dlaczego nie zmienisz swoich rezultatów?
And I said, they're going back to the praying for a molestation.
I wiesz, co odpowiedziałem? Nic. Bo nigdy o tym nie pomyślałem. Nigdy. I w tym tkwi szok. Większość ludzi żyje pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt lat, nigdy nie kwestionując, dlaczego ich rezultaty się nie zmieniają. A one się nie zmieniają, ponieważ robisz wciąż to samo, myślisz wciąż to samo, wierzysz w te same kłamstwa, których nauczyli cię w dzieciństwie. Teraz pozwól, że zapytam cię, naprawdę wierzysz, że cięższa praca to rozwiąże?
This task and all week. And Jesus
Ile osób znasz, które pracują dzień i noc i pozostają na łasce losu? A więcej nauki? Ile osób ma dyplomy, tytuły, certyfikaty, a wciąż martwi się o pieniądze? Dlaczego więc myślisz, że u ciebie będzie inaczej? To trudne, wiem, ale konieczne jest to usłyszeć. Twoje obecne rezultaty są dowodem twojego paradygmatu. Są jak lustro, które odzwierciedla dokładnie to, co dzieje się w tobie.
And so I just walked
Jeśli chcesz zmienić to odbicie, łamanie lustra nic nie da. Musisz zmienić obraz, który jest wyświetlany. A ten obraz tworzą twoje przekonania, twoje nawyki, twój sposób myślenia. Wiem, że może to być niewygodne i chcę, żeby tak było. Bo dyskomfort jest oznaką wzrostu. A jeśli dotarłeś tak daleko, to dlatego, że część ciebie wie, że możesz więcej, że zasługujesz na więcej. Teraz chcę, żebyś zrobił coś prostego, ale potężnego. Weź teraz kartkę papieru i napisz to zdanie. Czy moje rezultaty odzwierciedlają życie moich marzeń? I bądź brutalnie szczery w swojej odpowiedzi. Jeśli odpowiedź brzmi nie, gratulacje. Właśnie zrobiłeś pierwszy krok, aby zmienić wszystko. Kiedy zrobiłem to po raz pierwszy, zdałem sobie sprawę, że żyję daleko poniżej swojego potencjału.
no air and sway.
To był szok, ale też wyzwolenie. Bo zrozumiałem, że jeśli moje rezultaty zależą ode mnie, to mogę je zmienić. I zmieniłem. Z zadłużenia przeszedłem do zarabiania stu siedemdziesięciu pięciu tysięcy dolarów w ciągu roku. Potem ponad miliona. Nie dlatego, że stałem się mądrzejszy, nie dlatego, że miałem szczęście, ale dlatego, że zmieniłem sposób myślenia. I powiem ci coś.
And I had two cameras
Jeśli ja mogłem to zrobić bez formalnego wykształcenia, bez doświadczenia, bez pieniędzy, ty też możesz.
fixed, and uh,
Pytanie brzmi, czy jesteś gotów spojrzeć na swoje rezultaty i przyznać, że są tylko odbiciem twojego programowania?
Bo tylko wtedy, gdy to zrobisz, możesz zacząć pisać swoją historię na nowo. Teraz odpowiedz mi, czy będziesz nadal wierzyć, że zmiana jest niemożliwa? Czy będziesz miał odwagę spojrzeć prawdzie w oczy i zacząć już teraz? Bo prawda jest prosta. Rezultaty nie kłamią. Nigdy nie kłamały. A jeśli nie są takie, jak chcesz, to czas zmienić przyczynę. Czy wierzysz, że podejmujesz decyzję, bo chcesz? Że każdy wybór, którego dokonałeś do tej pory, był wynikiem twojej wolnej woli? Nie był. Wiem, że to brzmi absurdalnie, ale to najczystsza prawda.
They got a hold on it, and
Większość tego, co robisz, myślisz i czujesz każdego dnia, nie jest wynikiem twojej świadomej woli, jest wynikiem twojego paradygmatu. Teraz pozwól mi wyjaśnić, czym to jest w prosty sposób. Paradygmat to zbiór przekonań, nawyków i wzorców, które zostały włożone w ciebie bez twojej zgody, kiedy byłeś jeszcze dzieckiem. Od pierwszych lat twojego życia wszystko, co słyszałeś, pieniądze nie rosną na drzewach, pracuj ciężko, a kiedyś będziesz spokojnie na emeryturze.
and so I opened my computer and I
Zaakceptuj życie takim, jakie jest. Wszystko to wchodziło w twoją podświadomość i tam się osadzało. Nie kwestionowałeś tego, bo nawet nie miałeś możliwości, aby to zrobić. A ten paradygmat zaczął kontrolować wszystko. Chcesz zobaczyć, jak potężny jest? Pomyśl o momentach, kiedy zdecydowałeś się zrobić coś inaczej, na przykład założyć firmę, zmienić pracę, zainwestować w siebie. Co się stało? Pojawiło się wiele myśli. Co jeśli pójdzie źle? Co jeśli wszystko stracę? Nie nadaję się do tego. Jestem za stary na to. To nie ty mówisz. To paradygmat reaguje, aby utrzymać cię w bezpiecznym miejscu. To jak autopilot, który kontroluje dziewięćdziesiąt sześć procent twoich codziennych działań bez twojej świadomości.
until
Myślisz, że jesteś panem swojego życia, ale to twój paradygmat prowadzi samochód. I wiesz, co jest najgorsze? Ten paradygmat wcale nie jest zainteresowany twoim szczęściem, ani twoim sukcesem. On po prostu chce cię utrzymać dokładnie tam, gdzie jesteś teraz, bo to jest to, co zna. To jak termostat. Bez względu na to, jak długo podnosisz temperaturę, będzie on dążył do powrotu do starego punktu. Dlatego tak wiele osób, nawet zarabiając trochę więcej, wkrótce potem wraca do tego samego poziomu finansowego.
Dlatego możesz zrobić kurs, być zmotywowany przez kilka dni, a nagle powtarzasz te same nawyki. Sam tego doświadczyłem. Kiedy ten człowiek pokazał mi książkę Think and Grow Rich, byłem na dnie, głęboko w długach. Ale kiedy zacząłem czytać, coś we mnie się zbuntowało. Pomyślałem, to niemożliwe. Gdyby było tak prosto, wszyscy by to robili. To był mój paradygmat walczący o przetrwanie. Nie chciał umrzeć i musiałem z nim walczyć, bo nie jest łatwo zmienić coś, co tkwi w tobie od czterdziestu do pięćdziesięciu lat. To jak próba zmiany kierunku ogromnego statku. To wymaga czasu, ale jest możliwe. Teraz chcę, żebyś pomyślał o obszarach swojego życia, w których czujesz się uwięziony. Mogą to być pieniądze, może to być zdrowie, mogą to być relacje. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego, nawet chcąc się zmienić, robisz wciąż to samo? Dlaczego wracasz do tych samych wzorców? To dlatego, że twój paradygmat jest silniejszy niż twoja świadoma wola. On dyktuje, co robisz, a ty nawet tego nie zauważasz. I oto szokujący fakt. Badania pokazują, że ponad dziewięćdziesiąt procent decyzji, które podejmujemy, jest automatycznych, opartych na nieświadomych nawykach i przekonaniach. Innymi słowy, żyjesz na autopilocie. I wiesz, co jest dobrą wiadomością? Nawyk został stworzony, a każdy nawyk może zostać zmieniony, ale do tego musisz przeprogramować swój umysł. Musisz nauczyć swoją podświadomość pracy na twoją korzyść. Teraz pozwól, że zadam ci pytanie. Ile razy marzyłeś o lepszym życiu i po kilku minutach pomyślałeś, to nie dla mnie? Ile razy widziałeś, jak ktoś osiąga coś wielkiego i powiedziałeś sobie, nigdy bym tego nie zrobił? To twój paradygmat mówi. To głos, który mówi, że nie możesz, że jest za późno, że nie urodziłeś się do tego. To złoczyńca, o którym nawet nie wiedziałeś, że go masz. A od dziś zaczniesz ten głos uciszać. Wiesz jak? Zaczynając sadzić nowe idee w miejsce starych. Kiedy zdecydowałem, że się zmienię, pisałem każdego dnia, jak chcę, aby wyglądało moje życie. Widziałem siebie bogatego, podróżującego po świecie, przemawiającego do tysięcy ludzi. Początkowo wydawało się to kłamstwem, ale stopniowo moja podświadomość zaczęła wierzyć. A kiedy to się dzieje, wszystko się zmienia. Chcę, żebyś zrobił to teraz. Weź kartkę papieru i napisz dużymi literami. Kontroluję swoje życie. Nie jestem już niewolnikiem swojego paradygmatu. Czytaj to na głos każdego dnia, rano i wieczorem. Wydaje się proste, ale jest potężne, bo za każdym razem, gdy powtarzasz to z emocjami, wysyłasz nowe polecenie do swojej podświadomości. Sadzisz nowe ziarno. A jeśli będziesz je podlewać, ono wyrośnie.
Teraz powiedz mi, czy będziesz nadal pozwalał systemowi, którego nawet nie wybrałeś, kontrolować swoje życie? Czy przejmiesz stery i stworzysz nowy paradygmat, który zaprowadzi cię tam, gdzie naprawdę chcesz być? Boję się, że muszę cię ostrzec. Jeśli tego nie zrobisz, nic się nie zmieni. Absolutnie nic. Możesz obejrzeć tysiąc filmów, przeczytać sto książek, ale jeśli nie zmienisz swojego paradygmatu, będziesz tkwić w tej samej starej rutynie.
Well, I was, I was, uh, I think I probably more than anybody.
Wybór należy do ciebie. Zastanów się, czy uważasz, że szkoła przygotowała cię do życia? Że wszystkie te lata spędzone w klasie nauczyły cię budować majątek, być wolnym, żyć z sensem? Jeśli tak uważasz, wyjaśnij mi, dlaczego większość ludzi, których znasz, a może nawet ty sam, uczyli się latami, mają dyplomy, ukończyli kursy, a wciąż martwią się o pieniądze, tkwią w nienawidzonych pracach i żyją w strachu przed przyszłością.
We need to see
Powiem ci coś, czego może nikt ci nigdy nie powiedział. Szkoła nigdy nie miała na celu nauczyć cię być bogatym, wolnym i spełnionym. Nigdy. Została stworzona, by nauczyć cię posłuszeństwa, by nauczyć cię wykonywania rozkazów, by nauczyć cię wchodzenia na linię montażową i pracy na czyjeś marzenia.
menu.
I to nie tylko moja opinia, to fakt historyczny.
Special we do thirty or forty-five.
Nowoczesny system edukacyjny narodził się podczas rewolucji przemysłowej, kiedy fabryki potrzebowały ludzi do obsługi maszyn. Nie chcieli przedsiębiorców, twórców, myślicieli. Chcieli ludzi, którzy przychodzili punktualnie, przestrzegali zasad i niczego nie kwestionowali. A teraz pomyśl, ile miałeś w szkole lekcji o pieniądzach? Ile razy nauczyciel wyjaśniał, jak tworzyć wiele strumieni dochodów, jak inwestować, jak sprawić, by pieniądze pracowały na ciebie?
My iPhone, I just said thirty-five.
Żadnych. Ale nauczyłeś się obliczać pierwiastek kwadratowy z sześćdziesięciu czterech, prawda? Po co? Żeby zaimponować komuś? Poczuć się inteligentnym przez pięć minut? Nie, to nie zmienia twojego życia. A oto wielka pułapka. Dorastałeś wierząc, że im więcej się uczysz, im więcej tytułów posiadasz, tym bogatszy i szczęśliwszy będziesz. To jedno z największych kłamstw, jakie ci kiedykolwiek powiedziano. Bo gdyby to było prawdą, osoby z największą ilością dyplomów miałyby najwięcej pieniędzy. A wiesz, że tak nie jest. Ilu genialnych profesorów znasz, którzy są zadłużeni? Ilu profesjonalistów z tytułami magistra i doktora znasz, którzy liczą grosze pod koniec miesiąca? Tymczasem ludzie bez nawet świadectwa maturalnego budują imperia. Dlaczego? Bo szkoła dała ci wiedzę, ale nigdy nie nauczyła cię, jak wykorzystać tę wiedzę do budowania bogactwa. Nigdy nie nauczyła cię myśleć. I to najbardziej mnie oburza, bo ja też w to kłamstwo wierzyłem.
Ja też myślałem, że nie mam przyszłości, bo brakuje mi wykształcenia. Opuściłem szkołę po dwóch miesiącach liceum i nosiłem to jak wyrok. Wierzyłem, że jestem skazany na złe prace, niskie zarobki i wieczne długi. I wiesz, co się stało? Dokładnie to przeżyłem, dopóki ktoś mi nie pokazał, że to wszystko ściema, że nie potrzebuję więcej tytułów. Potrzebowałem zmienić swój sposób myślenia. Zapytam cię, ile książek przeczytałeś? Ile kursów ukończyłeś? I dlaczego tak naprawdę nic się nie zmieniło? Odpowiem ci od razu. Bo szkoła nauczyła cię wierzyć, że wiedza wystarczy, ale wiedza niczego nie zmienia. Możesz wiedzieć wszystko o dietach i nadal być otyłym. Możesz wiedzieć wszystko o biznesie i nadal być bankrutem. Bo to nie wiedza zmienia twoje rezultaty, to twój paradygmat. To, co robisz z tym, co wiesz. Chcę, żebyś teraz coś zrobił. Zamknij oczy i wyobraź sobie, jak wyglądałoby twoje idealne życie. Bez ograniczeń, bez strachu, bez programowania mówiącego ci, że to niemożliwe. Ile pieniędzy miałbyś na koncie? Gdzie mieszkałbyś? Jak wyglądałby twój dzień? Zrób to przez dwie minuty, a potem zapytaj się siebie, dlaczego nie żyję tak teraz? Odpowiedź jest prosta. Z powodu programowania, które wpojono ci w szkole i którego nigdy nie podważyłeś. Ale to dziś się kończy. Od teraz zaczniesz uczyć się naprawdę. Nauczysz się przeprogramowywać swój umysł, budować nowe nawyki, budować życie, na jakie zasługujesz. Bo nie ma znaczenia, ile masz lat, ile czasu wierzyłeś w to kłamstwo. Możesz się zmienić teraz. Wybór należy do ciebie. Ten tekst ma emocjonalny wpływ, silne pytania, osobiste przykłady, przykłady znanych osób, praktyczne wyzwania i dekonstrukcję przekonań odbiorcy, utrzymując intensywną narrację bez pozornego przestrzegania zasad. Czy wiesz, że twój umysł nie potrafi odróżnić tego, co jest realne, od tego, co sobie wyobrażasz? Może to wydawać się niemożliwe, ale to fakt. Kiedy intensywnie wizualizujesz coś, kiedy wkładasz w to emocje, twój mózg reaguje tak, jakby to już się działo. Wyzwala te same sygnały, aktywuje te same hormony, tworzy te same połączenia neuronalne. A teraz pomyśl, jeśli twój umysł nie potrafi odróżnić tego, co jest realne, od tego, co sobie wyobrażasz, co się dzieje, gdy spędzasz cały dzień myśląc o długach, braku pieniędzy, problemach, zaczyna tworzyć więcej tego. Przyciągasz więcej tego, czego nie chcesz, bo to właśnie karmisz swoją podświadomość. A jeśli uważasz, że to nonsens, pozwól, że podam ci prawdziwy przykład.
Uniwersytet Harvardzki przeprowadził badanie z udziałem dwóch grup ludzi, którzy chcieli nauczyć się grać na pianinie. Jedna grupa ćwiczyła fizycznie na instrumencie, druga grupa nie dotknęła klawisza, tylko wyobrażała sobie grę każdego dnia. I wiesz, jaki był wynik? Po pięciu dniach połączenia mózgowe obu grup zmieniły się niemal identycznie. Rozumiesz to? Ludzie, którzy tylko sobie wyobrażali, mieli praktycznie ten sam wynik, co ci, którzy faktycznie ćwiczyli. To nie magia, to nauka. Teraz pomyśl o mocy, którą masz w swoich rękach. Jeśli zaczniesz wyobrażać sobie każdego dnia życie, którego chcesz, z jasnością, z emocjami, tak jakby to już było rzeczywistością, dosłownie przeprogramowujesz swój mózg, by w to uwierzył. A kiedy twoja podświadomość uwierzy, zaczyna szukać sposobów, aby to zamienić w rzeczywistość. Ale wiesz, jaki jest problem? Większość ludzi robi dokładnie odwrotnie. Spędzają godziny wizualizując wszystko, czego nie chcą. Wyobrażają sobie, że są chorzy, martwią się o rachunki, tkwią w problemach i im więcej o tym myślą, tym bardziej karmią paradygmat, który ich więzi. Dlatego tak wiele osób mówi, wiedziałem, że tak się stanie. Oczywiście, że wiedziałeś. Wyobrażałeś to sobie tyle razy, że twoja podświadomość pracowała nad potwierdzeniem tego pomysłu. Rok później żyłem dokładnie tym, co sobie wyobrażałem. I nie dlatego, że wydarzył się cud, ale dlatego, że zmieniłem to, co działo się we mnie. Przeszkalałem swój umysł. Teraz pozwól, że podam ci jeszcze jeden przykład, aby udowodnić, że to nie jest tylko coś, co wymyśliłem. Oprah Winfrey. Słyszałeś jej historię. Dorastała w biedzie, przechodziła niewyobrażalne trudności, a jednak zbudowała imperium. Wiesz, co sama mówi? Że od najmłodszych lat wyobrażała sobie, że żyje wspaniałym życiem, otoczona możliwościami, wpływając na ludzi. Zanim jakakolwiek kamera na nią skierowała, Oprah już siebie tam widziała. Stworzyła ten obraz w swoim umyśle i trzymała się go, aż stał się rzeczywistością. I to nie tylko inspirujące historie. Badania pokazują, że wysoko wyszkoleni sportowcy używają wizualizacji przed dużymi zawodami. Nie polegają tylko na swoich zdolnościach fizycznych, polegają na mocy swojego umysłu. Michael Phelps, najwybitniejszy pływak w historii, powiedział, że przed każdym wyścigiem widział siebie doskonale pływającego, zajmującego pierwsze miejsce. Każdy szczegół.
A kiedy wchodził do basenu, było to, jakby powtarzał coś, co już wydarzyło się w jego umyśle.
So it's hard to and
Teraz pozwól, że zapytam cię, czy używasz tej mocy, czy ją marnujesz, czy wyobrażasz sobie życie, którego chcesz, czy wzmacniasz życie, którego nie chcesz? Bo nie ma pustej przestrzeni. Jeśli nie zaprogramujesz swojego umysłu obrazami tego, czego pragniesz, świat zaprogramuje cię obrazami tego, czego się boisz.
I began to really
Chcę więc, żebyś wykonał proste, ale potężne ćwiczenie.
and I
Dzisiaj wieczorem przed snem zamknij oczy i zobacz siebie żyjącego dokładnie takim życiem, jakiego pragniesz. Zobacz szczegóły, dom, samochód, podróże, ludzi wokół ciebie, uśmiech na twojej twarzy i poczuj, jakby to już się działo. Bo kiedy czujesz, aktywizujesz emocje, a emocje są językiem podświadomości. Rób to każdego dnia, a zaczniesz zauważać zmiany.
sister, older
Na początku małe, ale będą rosły. I to się na tym nie kończy. Laura Ingalls Wilder wydała swoją pierwszą książkę w wieku sześćdziesięciu pięciu lat. Vera Wang weszła do świata mody w wieku czterdziestu lat i zbudowała imperium po pięćdziesiątce. I mógłbym podać więcej przykładów, ale tak naprawdę chcę, żebyś zrozumiał to. Wiek nie jest problemem.
mother with my sister, I was really lost.
Problemem jest nastawienie, które nosisz.
And your dad was Yeah.
Teraz powiem coś, co może zaboleć. Jeśli wierzysz, że jesteś za stary, żeby się zmienić, to dlatego, że zaakceptowałeś to kłamstwo i popadłeś w samozadowolenie. A podczas gdy ty sam siebie o tym przekonujesz, są ludzie w twoim wieku lub starsi, którzy zakładają firmy, uczą się nowych rzeczy, całkowicie zmieniają swoje życie. Więc powiedz mi, czy będziesz nadal używać wieku jako wymówki, żeby nie próbować?
And I, my grandmother's buddied up with my
Kiedy miałem dwadzieścia sześć lat i byłem na dnie, ktoś mi powiedział, że mogę zmienić swoje życie. Nie uwierzyłem, ale postanowiłem spróbować. Teraz pytam cię, jeśli ja, bez wykształcenia, bez doświadczenia, bez pieniędzy, udało mi się zbudować życie, w które nawet nie wierzyłem, że jest możliwe, dlaczego ty ze wszystkim, czego już doświadczyłeś i nauczyłeś się, nie mógłbyś zrobić tego samego? Ale wiem, co myślisz.
and
A co jeśli nie mam wystarczająco dużo czasu, żeby się tym cieszyć? To kolejne kłamstwo. Czas nie jest kwestią ilości, to kwestia intensywności. Znam ludzi, którzy przeżyli osiemdziesiąt lat, nie żyjąc naprawdę, i innych, którzy przeżyli ostatnie dziesięć lat z taką intensywnością, że było to warte całego życia. Ważne jest to, jak zdecydujesz się żyć od teraz.
I knew nothing about who I was.
Chcę, żebyś teraz zrobił jedną rzecz.
I anything.
Zatrzymaj się na minutę i zapytaj siebie, gdybym był absolutnie pewien, że nie jest za późno, co bym zrobił?
Napisz swoją odpowiedź. Teraz na nią spójrz. To twój następny krok, bo jedyna bariera jest w twoim umyśle. I wiesz prawdę, nigdy nie jest za późno, nigdy. Chcesz wyzwania? Przez następne siedem dni każdego ranka patrz w lustro i powtarzaj na głos: jestem w najlepszym momencie mojego życia. Mogę zacząć teraz. Mogę wszystko. Wydaje się proste? Głupie? Może. Ale to właśnie zaczyna cię przeprogramowywać. Bo dopóki będziesz powtarzać sobie, że jest za późno, nic się nie wydarzy. Twoje życie jest idealnym odbiciem tego, co dzieje się w twojej głowie. Jeśli twoje rezultaty nie są takie, jakich chcesz, to nie z powodu braku okazji, nie dlatego, że rząd nie pomaga, nie dlatego, że masz ponad pięćdziesiąt lat. To dlatego, że pozostajesz tą samą osobą z tymi samymi przekonaniami, tymi samymi nawykami, tymi samymi decyzjami. I jeśli tego nie zmienisz, możesz siedzieć bezczynnie do końca życia, bo nic się nie wydarzy. Wiesz, co widzę najczęściej? Ludzi z umysłami pełnymi informacji, ale życiem pozbawionym rezultatów. Ludzi, którzy wiedzą, co robić, ale tego nie robią.
So my brother and sister and I talked about it.
Dlaczego?
We always
Bo nie zmienili swojego paradygmatu. On kontroluje wszystko, twoje działania, twoje myśli, twoje emocje. Dopóki paradygmat pozostaje taki sam, rezultaty pozostaną takie same. To bezcelowe. Sam tego doświadczyłem. Myślałem, że muszę więcej pracować, żeby więcej zarabiać. Myślałem, że muszę więcej się uczyć, żeby odnieść sukces. Wierzyłem, że życie jest trudne i tylko nieliczni szczęśliwcy mogą wygrać. I zgadnij, co zebrałem? Dokładnie to. Ciężką pracę, mało pieniędzy, długi i frustracje. I dopiero wtedy, gdy ktoś mi pokazał, że zmiana musi zacząć się we mnie, wszystko się zmieniło. Chcę, żebyś zrobił to teraz. Chcę, żebyś powiedział sobie, nie przeżyję ani jednego dnia mojego życia, będąc tym, kim byłem. Dzisiaj się zmieniam. Nie jutro, nie w poniedziałek, nie wtedy, gdy sprawy się poprawią. Dzisiaj, teraz, bo twoje życie na ciebie nie poczeka. I wiesz, co się dzieje, gdy podejmujesz taką decyzję? Wszechświat sprzysięga się na twoją korzyść. Tak jest. Okazje zaczynają się pojawiać. Właściwi ludzie pojawiają się na twojej drodze, otwierają się nowe sytuacje, ale nic z tego się nie wydarzy, jeśli będziesz siedział i czekał na znak.
Because she kept So we looked back
Znakiem jest ta chwila. To ty.
Teraz to słyszysz. Więc pytam cię, czy będziesz kontynuował życie w ten sam sposób, narzekając na te same problemy, powtarzając te same wymówki? Czy położysz temu kres i przejmiesz odpowiedzialność za życie, o którym zawsze marzyłeś? Bo nikt tego za ciebie nie zrobi. Nie ja, nie twoi przyjaciele, nie twoja rodzina, tylko ty. Teraz odpowiedz mi szczerze. Jeśli nie teraz, to kiedy? Jeśli nie podejmiesz tej decyzji dzisiaj, co będzie inne za rok? Nic. Absolutnie nic. Chyba że się zmienisz. Więc zdecyduj. Zdecyduj teraz, bo kiedy się zmieniasz, wszystko się zmienia i obiecuję ci, życie, którego chcesz, czeka po drugiej stronie tej decyzji, ale musisz przejść na drugą stronę. Czy to zrobisz? Teraz, jeśli jest coś, o czym chcę, żebyś pamiętał z tego filmu, to to.
I think I learned it from her.
Nic się nie zmienia na zewnątrz, dopóki się nie zmienisz w środku. Bez względu na to, ile masz lat, bez względu na to, co wydarzyło się do dziś. Nosisz w sobie moc zdolną do przekształcenia wszystkiego. A pierwszy krok jest prosty, ale potężny. Zdecydować. Już wykonałeś ten krok, będąc tutaj. Teraz czas kontynuować. Następny film jest na ekranie, a w nim wejdziesz na kolejny szczebel tej podróży. Staniesz się o jeden procent lepszy niż jesteś teraz, a to właśnie robi różnicę. Dziękuję, że byłeś ze mną do tej pory. Zobaczymy się w następnym filmie. I wiem, że pokochasz to, co będzie dalej.